Cześć kryptowariacie. Witam Cię na moim kanale, gdzie znajdziesz codzienną dawkę analiz kryptowalut, poradniki edukacyjne, a nawet możliwość dołączenia do fajnej ekipy pasjonatów kryptowalut. Jak jesteś nowy w krypto, uczysz się, jak grać na giełdzie lub potrzebujesz kryptokonsultacji, a może po prostu podoba Ci się ten kanał i chcesz stać się częścią tego projektu, to wbijaj do mnie na Patronite'a, gdzie dołączysz do grupy ludzi, którzy codziennie inwestują na rynku krypto. Tam również masz bezpośredni kontakt ze mną. Pamiętaj jednak, że nie będę namawiał Cię do inwestowania, zakupu kryptowalut czy do zapisywania się na drogie, płatne szkolenia. Pokażę Ci jedynie moje ruchy na rynkach krypto. Wszystkie potrzebne informacje znajdziesz w opisie filmów na YouTubie, Twitterze i Instagramie. Pamiętaj też, że nigdy nie gram pieniędzmi moich widzów i nie piszę pod filmami wiadomości o kontakt na priv. To oszuści, którzy podszywają się pod twórców, więc ignoruj takie komentarze. A teraz dawaj lajka, klikaj suba i startujemy. Cześć, witam Was bardzo serdecznie 19 grudnia 2022 roku i zaczynamy naszą codzienną analizę kryptowalut. Zaczniemy sobie oczywiście standardowo od Bitcoina i od kryptowalut, ale dzisiaj zajrzymy sobie też do indeksów oraz do metali. Zobaczymy do złota, jak tam aktualnie wygląda. Zerkniemy sobie tak na szybko dzisiaj po tych rynkach. Mamy oczywiście jeszcze kilka kryptowalut dla Was przygotowanych. No ale taka teraz krótka informacja dla Was, ponieważ w święta, w Wigilię pierwsze i drugie święto nie będzie codziennej analizy kryptowalut. Myślę, że to najlepszy czas, żeby odpocząć sobie z rodziną. Oczywiście warto sobie odpocząć też trochę od kryptowalut, ale w tych dniach chciałbym, żeby ukazały się na kanale jakieś filmy. No i z tego względu pytanie do Was, abyście napisali w komentarzach, jakie tematyki filmu byście chcieli zobaczyć, czy to o nowych kryptowalutach, o nowych sposobach zarabiania w bessie. Jak macie jakieś pomysły, piszcie. Najciekawsze trzy wybiorę i zrobię dla Was takie odcinki. Możemy sobie spojrzeć długoterminowo, wszystko zależy oczywiście od Was. Ja również napiszę taką informację na Twittera. No i spośród tych najciekawszych propozycji wybierzemy takie trzy, które nagram już wcześniej. Z tego względu, że w święta planuję dosyć dalekie wyjazdy i nie będzie mnie fizycznie przed komputerem, aby codziennie nagrywać dla Was analizę, ale chciałbym, żebyście mogli sobie ewentualnie obejrzeć jakiś ciekawy materiał. Dlatego to pozostawiam Wam, liczę na Waszą inwencję twórczą. Co tam wymyślicie, na pewno jakieś szalone też propozycje wezmę, każdy dosłownie pod uwagę. A my lecimy sobie już z Bitcoinem. Jak widzicie, mamy tutaj konsolidacja nam się taka zrobiła krótka między 16 540 a 16 850. No i teraz narzućmy sobie już nasze wskaźniki. Jak widzicie, ma tutaj aktualnie dosyć ciężko przebić się nad tą białą linię, którą już dosyć dawno wyrysowałem dla Was. No i tutaj cały czas cena nam się odbija. No i teraz pytanie, czy odbije się w końcu na tyle mocno, żeby polecieć w dół, czy jednak ją przebijemy. Dzisiaj sobie zerkniemy też do indeksów, jak się indeksy pootwierały. No a powiem Wam, że indeksy są bardzo, bardzo przewidywalne w porównaniu do kryptowalut. Tam dużo łatwiej wyznaczyć jakieś długoterminowe trendy, co dzisiaj Wam oczywiście też pokażę. Kto mnie ogląda regularnie, wie, jak ja mam tam wszystko rozrysowane. No i tam dosłownie odbija się wszystko bardzo ładnie, jak po sznurku. Oczywiście pamiętajcie też, że na giełdzie BingX, z którą ja współpracuję, tam nie tylko możecie obstawiać kryptowaluty, ale również też właśnie indeksy, towary, a także i forex. Dlatego jeżeli ktoś by chciał sobie odpocząć chwilowo od kryptowalut, no to tutaj możemy sobie spokojnie obstawiać indeksy, jak również i inne tradycyjne rynki. Więc tu Was serdecznie też zapraszam. A jak już analizujemy Bitcoina, no to warto zobaczyć, co tam ciekawego we wskaźnikach Maximusa. I na wstępie mogę Wam od razu też taką informację na gorąco wrzucić, że jeżeli chcecie wykupić sobie, no to już wskoczyła opcja subskrypcji miesięcznej, dlatego już możemy sobie miesięcznie wykupywać tutaj dostęp do tych wszystkich wskaźników. Oczywiście tutaj na bieżąco też będę Was informował, a oczywiście macie możliwość też przetestowania ich za darmo z linku pod filmem oraz przy wykupieniu macie 10% dłużej wykupione subskrypcje. A my wejdźmy sobie najpierw do order booka.
Tutaj warto sobie zobaczyć. No i widzimy, że aktualnie mamy w miarę porówno z lekką przewagą po stronie kupujących. No i tutaj również od razu widać taką delikatnie większą ścianę na 16 510. Trochę więcej jest tutaj zleceń niż normalnie na wykresie, dlatego tutaj mamy taką dosyć wyraźną ścianę. Można oczywiście też pod to grać, przy ewentualnych wzrostach lub spadkach można też tutaj się ustawić z tą większą grupą zleceń. W 90% lubi cena tutaj odbijać. Lećmy sobie jeszcze zobaczyć wykresy ProCharts, gdzie bardzo lubię sprawdzać sobie aktualnie rezerwy stablecoinów oraz rezerwy bitcoinów na giełdach. Dlatego zaraz sobie zobaczymy, jak tutaj to wygląda. Wrzućmy sobie interwał może 10-minutowy, żeby bardziej lokalnie sobie zobaczyć dzień dzisiejszy. No i jak widzimy, tutaj mieliśmy spadek stablecoinów, delikatny wzrost i znowu lecimy w dół. No a na Bitcoinie, no to widzimy, że tutaj rezerwy Bitcoina rosną, więc bardzo możliwe, że nastąpi jakaś większa sprzedaż, a sprzedaż będzie oczywiście oznaczała spadki. Ja co prawda czekałem już od wczoraj wieczora na te spadki, no i się nie doczekałem i cena cały czas jest w konsolidacji, dlatego tutaj wiele się nie zmieniło, no ale spoglądając sobie na ten wykres i zjazd z 18 prawie 400, no to mamy dosyć tutaj mocny zjazd, więc nie można powiedzieć, że nic się nie dzieje. Lećmy sobie dalej, w dominację nie zaglądamy, tam się nic nie zmieniło, około 42% dominacji Bitcoina. No a Ethereum również tutaj ma problemy, żeby przebić się nad 1189 dolarów. No i tutaj mówiłem, że ten poziom będzie dosyć mocny, jeżeli go przebijemy, no to będzie bardzo mocnym oporem przed dalszymi wzrostami. No i tak faktycznie się wydarzyło. Ja co prawda czekam na ten kolejny zjazd, który może być na Bitcoinie. No i ta strefa tutaj w okolicy 1091 dolarów będzie równie mocna jak ta aktualna na 1189. No i tutaj nie ukrywam, że planuję w najbliższym czasie kupić parę altów, które dopiero są w przedsprzedaży i dopiero będą chciały wystartować. No i bardzo bym chciał, żeby tutaj cena trochę spadła, żeby dokupić.
Trochę Ethereum sobie na MetaMaska, aby później ewentualne właśnie zakupy przez MetaMaska za pomocą Ethereum sobie dokonać, więc warto mieć też trochę Ethereum w swoim portfelu. Więc tutaj również czekam, aby go dokupić. Lećmy dalej, zobaczymy sobie teraz 6 takich, 6, 5 jeszcze dodatkowo kryptowalut sobie zobaczymy. Będzie to oczywiście BNB, które po tym ostatnim zjeździe no dosyć fajnie odbiło do góry. Jednak tutaj poziom 254 dolarów staje się takim dosyć mocnym oporem dla BNB. No i tutaj planujemy znowu delikatnie obsunąć się w dół. Trzeba mieć na uwadze, że przed ewentualnym dalszym zjazdem, gdzie ja tutaj oczywiście czekam na ten poziom 214 dolarów, no nie ukrywam, że ten poziom 241,5 dolara, tutaj ta biała linia będzie równie mocny i tutaj będzie też wybraniał te ewentualne spadki. Co prawda BNB w ostatnim czasie dosyć mocno tutaj w porównaniu do Bitcoina i Ethereum odbiło, no ale przy tym zjeździe, który mieliśmy, no to straciło praktycznie 3-4 razy więcej. Jak Bitcoin tracił bodajże 3%, no to BNB tutaj ponad 10% traciło w tym momencie, więc teraz aktualnie ma co odrabiać. No a spoglądając sobie długoterminowo, powiedzmy na interwale dziennym, no to widzimy, że tak, jesteśmy tutaj dosyć nisko. Więc na razie nie ma co tutaj narzekać za bardzo, tylko trzeba obserwować, co tutaj dalej się wydarzy. Pamiętajcie, że dopiero tydzień startuje, zbliżają się święta, więc też inne rynki będą trochę dłużej uśpione. No a na krypto tutaj może się naprawdę dużo jeszcze wydarzyć. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Litecoina. Wczoraj w komentarzach też pisaliście właśnie o Litecoinie. No i warto zauważyć, że Litecoin sobie tutaj osuwa się z każdym odbiciem Bitcoina, obsuwa się coraz, coraz niżej. Ja nie ukrywam, że kolejny taki dosyć mocny poziom to jest poziom 54 dolarów i 20 centów. No i tam ewentualnie możemy dostać jakąś większą reakcję do góry. Zobaczmy sobie teraz XRP, które wygląda jeszcze gorzej niż Litecoin. Jak widzimy, jeszcze mocniej obsuwa się w dół, więc tutaj nie będę ukrywał, że ten poziom 25 centów wydaje się być dla mnie bardzo atrakcyjny, jeżeli ktoś by tutaj oczywiście planował zakupy na spot. Warto wspomnieć o tym, że jakbyśmy rok temu rozmawiali o XRP za 25 centów, to zapewne bym został wyśmiany. No a aktualnie cena 34 centów jest równie atrakcyjna na spot, biorąc pod uwagę ewentualne zasięgi możliwe do zrobienia. Lećmy dalej, zobaczmy sobie Monero, który bardzo ładnie szedł ostatnio po tej czerwonej linii. Tutaj ten spadek na Bitcoinie i BNB, który został zrealizowany ostatnio, no to dosyć mocno nam przebił tą linię. No i jak widzimy teraz znowu trendem wzrostowym idziemy razem, ramię w ramię praktycznie z tą czerwoną linią, tylko że już znajdujemy się pod spodem. I teraz jestem bardzo ciekawy, czy Monero będzie miało w ogóle siłę tutaj przebić się nad tą czerwoną linię. Zapewne będzie jakaś reakcja, ale trzeba wziąć też pod uwagę, no, że ta linia idzie pod dosyć mocnym kątem, więc jeżeli nawet by tutaj cena miała iść pod tą linią, ale równorzędnie praktycznie z nią, no to praktycznie będzie też bardzo mocno zyskiwać. Dlatego warto tutaj też przyglądać się, co ciekawego na Monero się dzieje. No i ostatnie dzisiaj z kryptowalut to będzie Matic. Matic z tego względu, że ostatnio czekałem cały czas tutaj na wybicie pierwszego poziomu, drugiego poziomu, no i aktualnie zbliżamy się do trzeciego takiego wsparcia na 76 centów. Jak widzicie tutaj 82 centy, ta pozycja, którą tutaj mamy, tam ta linia, ten opór dosyć mocno wybrania jednak te wzrosty, gdzie Matic bardzo lubił być tutaj wzrostowy, no ale jednak dostajemy zjazd w dół i patrząc na przykład na takiego Bitcoina, że lecimy sobie praktycznie równiuteńko w bok, no to tutaj widzicie, zaliczamy jednak taki mocniejszy zjazd w porównaniu właśnie do Bitcoina i to dzisiaj, chociażby w dniu dzisiejszym, to jest prawie 3% na minusie. Jestem bardzo ciekawy, co wydarzy się tutaj na 76 centów. No a my lecimy sobie zobaczyć na początek indeksy. Zobaczmy sobie indeks SP500, wrzućmy od razu interwał dzienny.
No i jak widzicie, zaliczyło nam pięknie tutaj za pierwszym razem żółtą linię, ale o tym już mówiliśmy w zeszłym tygodniu. Odbiło nam się tutaj od tego wsparcia w okolicach 3912 dolarów. Ponownie dostaliśmy strzał do góry i ponownie tutaj żółta linia zareagowała dosyć mocno, ale ona jednak miała tak duży impuls w dół, że przebiło nam bardzo ładnie tą białą linię właśnie na 3912. No i teraz, skoro już ją przebiliśmy, są dwa scenariusze. Teraz aktualnie nie wchodziłbym dalej w shorta na indeksie, z tego względu, że możemy dostać dwa ruchy. Albo możemy polecieć już znowu tutaj do strefy, nawet do okolic 3,5 tysiąca dolarów, albo możemy tutaj odbić do góry, do tej białej linii i od tej białej linii możemy wtedy dostać strzał w dół. Więc wchodzenie teraz w shorta przy ewentualnym zabezpieczeniu go bardzo bliskim stop lossem to jeszcze bym akceptował, ale wchodzenie na ślepo teraz w shorta, gdzie on może w każdej chwili tutaj odbić do góry i wyzerować nam pozycję, no to wolałbym sobie to odpuścić i poczekać ewentualnie na ustawieniem się w longa tutaj gdzieś w tej strefie. Najbardziej tak prawdopodobne to jest poziom 3580, no ale to myślę w przyszłym tygodniu jeszcze będziemy analizować. Zobaczmy indeks Dow Jones, który jak widzicie też bardzo ładnie od tej białej linii zaliczył shorta. No i tak jak mówiłem przy SP500 tutaj przy tym zjeździe w dół też bym nie wchodził dalej w shorta w tym miejscu, albo na białej linii, albo wcale, bo tutaj widzicie dostaliśmy strzał do góry na przetestowanie tej linii i dopiero strzał w dół. I jak widzimy tutaj cena nam fajnie zareagowała na tej czerwonej linii, odbiła do góry, ale jak widzimy indeks dalej próbuje iść w dół. Zobaczmy sobie DAX. DAX też bardzo fajnie tutaj zalicza zjazd z tej strefy. No i najbliższe takie miejsce do ewentualnego odbicia no to 13 450 euro. Więc tutaj warto obserwować, jak cena się zachowa. No i nasz lokalny wig20 dalej w konsolidacji tutaj między strefą między 1650 a 1760, więc tutaj cały czas zostajemy w konsolidacji, no i czekamy na jakieś wybicie, czy to górą, czy dołem. No i sobie zobaczymy jeszcze na szybko towary, a Forex omówimy sobie w dniu jutrzejszym. Zobaczmy na początek złoto. Złoto bardzo fajnie z tej zielonej strefy poleciało nam do tej białej strefy, no i zaliczyło nam aż 1822, po czym zaczyna znowu nam zjeżdżać w dół. I bardzo możliwe, że tu będzie próbowało odbić się od tej strefy na 1745 i próbować przebić z powrotem tą strefę na 1820, więc tutaj warto obserwować, co w najbliższym czasie wykona złoto. Zobaczmy sobie srebro. Srebro sobie tutaj od połowy października idzie bardzo fajnie cały czas do góry. No i według mnie może tak sobie tutaj nawet przez najbliższe 2-3 miesiące nawet iść takim zygzakiem do góry, aż doleci nam do tej strefy na 27 dolarów. Tu ewentualnie będziemy wtedy rozpatrywać jakąś pozycję na shorta. Zobaczmy sobie teraz palat. Palat tutaj troszkę mnie rozczarował. Liczyłem, że przy połączeniu tych dwóch linii, tej czerwonej i białej, będzie na tyle mocny poziom, że jednak odbijemy do góry. Ale jak widzicie, palat przebił jedną linię i drugą, no i zaczyna lecieć w dół. Następny taki kolejny taki poziom, który może ewentualnie wybronić nam te spadki, to jest 1574 dolary. No i jeżeli przebije nam ten poziom, no to później kolejny poziom to już jest w okolicach poniżej 1300 dolarów, więc dosyć głęboko, ale ja liczę, że tutaj ten jednak odbicie może mieć rację bytu. Nie ukrywam, że rozczarowało mnie to wejście tutaj. Tutaj miałem oczywiście też odpalonego longa, odpalił mi się long, ale był z bardzo krótkim stop lossem, ponieważ liczyłem na takie wejście, jak miało miejsce tutaj w czerwcu, w połowie czerwca, że od razu dostaliśmy reakcję, no ale niestety na minus 15% miałem pozycję ze stop lossem, więc tutaj aktualnie miałem stratę 15%.
No i teraz czekam, nie wchodzę na razie w tą pozycję, czekam tutaj, aż doleci do tej białej linii. Jeszcze jest możliwość, że możemy dostać w połowie, tak jak teraz jesteśmy, delikatne zawrócenie i ewentualny strzał w dół, no ale tutaj trzeba jednak to obserwować na bieżąco. Zobaczmy sobie teraz miedź. Miedź, jak widzicie, nawet nie wybiła tutaj tego szczytu poprzedniego, tylko już zaczyna nam zawracać, więc tak tutaj jest trochę wykres jest niezdecydowany, co tutaj ma się wydarzyć, dlatego tutaj na razie odradzałbym jakiekolwiek wejścia. No i platyna no dosyć regularnie tutaj odbija nam się od 1040 dolarów, no i zawraca nam z powrotem do okolic jakichś 975 dolarów. No i tutaj bardzo fajnie to wygląda scalpingowo, ale pamiętajcie, że kiedyś właśnie ten scalping wybije czy to w jedną, czy to w drugą stronę. Ja dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Pamiętajcie, jeżeli macie jakieś pomysły co do odcinków, piszcie w komentarzach, a najciekawsze wybiorę i na pewno z miłą chęcią zrealizuję. Do usłyszenia, do jutra. Hej.